Dzień dobry, zapraszam na czytanie dla Lwa na grudzień. Pamiętajcie, rozkład ogólny, więc nie rezonuje z każdym, na pewno nie i nie wszystko będzie dla Was. Proszę, pamiętajcie mm, o tym. Weźcie tylko to, co będzie do Was przemawiać. A ja już przechodzę do interpretacji tych energii. Tutaj jest miłośnie, jest uczuciowo. Cała tutaj sprawa rozgrywa się wokół jakiejś relacji, wokół dwojga ludzi, którzy są dla siebie bardzo ważni. I tu jest jakaś taka energetyka między nimi niesamowita. Tu jest taka więź, taka, takie przywiązanie, takie coś więcej, takie bardziej powiedziałabym nawet kosmiczne, bo im jest ze sobą dobrze. Oni odnaleźli taką, taką wspólną więź, taki wspólny język i mają takie, taką przyjemność z tego, poczucie komfortu i takie jest wpatrzenie. Ktoś jest dosłownie jak osłupiały, wpatrzony, zapatrzony w kogoś. Kobieta tutaj zaczarowała, oczarowała mężczyznę, któremu się wydawało być może, że, że to jest takie nie do zrobienia i, i cała sprawa tutaj <clears throat> zadziewa się wokół właśnie tej miłości. Może pojawić się, może pojawić się romantyczna oferta, romantyczny jakiś kochanek z informacjami, z jakąś ofertą, z jakimś prezentem, z czymś się pojawić może, otwiera serce, otwiera serce do szczerej rozmowy, do, do wyznania uczuć, do, no tak przy, przypływa, przypływa, przynosi go ta, ta fala miłości. Bardzo tu jest emocjonalnie, bardzo i być może niektórzy skrywają te w sobie te uczucia i tak e, nie są to one tak wypowiedziane na głos, ale jest taka energia, aby czegoś nie stracić, aby czegoś nie wypuścić, nie odpuścić i no i przypływa ten obłędny, błędny rycerz zakochany i e, taki zagubiony. Tu jest czyjeś e, zagubienie w tej miłości, bo jest miłość, zakochanie bardzo takie górnolotne, ale jednocześnie pojawia się taki chłód, jakaś taka postawa e, bardzo asekuracyjna, tak jakby ktoś być może próbuje podjąć jakieś decyzje, stoi na, na straży czegoś, być może ma, mm, przyjmuje taką postawę mądrego, inteligentnego, żeby tak spojrzeć na to wszystko z góry właściwie, aby nie, nie pogorszyć sobie jakiejś sytuacji materialnej, aby nie wyjść ze, z jakiejś tam swojej strefy komfortu, aby ta stopa życiowa na tym nie ucierpiała, bo tutaj jest jakiś chaos, jest jakiś konflikt wokół tej miłości. Albo tu jest za dużo osób, albo tu są jakieś zmagania w związku z trudną sytuacją, w której się znajdujecie.
Być może przechodzicie jakieś walki, macie taki konflikt wewnątrz siebie lub ktoś ma wokół Was, niekoniecznie tu z otoczeniem, może też tak być, ale tak jakby czyjaś postawa w tym wszystkim była trochę, trochę chłodna, jakby jedna strona wyłączała emocje, wyłączała uczucia i patrzyła na to wszystko z góry, z dystansem, tak realnie, racjonalnie, ale jest takie, jest nadzieja, jest wielka nadzieja i taki, no macie tą energię taką mistyczną, no, no gwiazdy was prowadzą, gwiazdy was prowadzą, tu jest takie górnolotne coś pomiędzy wami, pomimo iż ktoś czuwa i tak na wodzy trzyma, trzyma swoje uczucia, swoje emocje na wodzy, to tutaj jednak te gwiazdy wam przyświecają i one wam prowadzą was w jakiś sposób w tym wszystkim i, i tu jest wielkie marzenie. Ktoś jest czyimś spełnieniem marzeń, ktoś chce, aby to się ziściło, spełniło i macie taką ochronę z góry, macie wsparcie z góry w najbliższych tygodniach nad tą waszą relacją. Może, mo-, może dojść do jakiegoś jej odświeżenia, do jakiegoś większego otwarcia się, no, w tej całej czyjejś asertywności, bo tutaj ktoś, ktoś jest bardzo, bardzo taki asertywny, bardzo się chroni, coś chroni, nie chce czegoś e, upuścić, czegoś wypuścić, czegoś po prostu zmienić, pogorszyć. E, taka jest energia, ale gwiazdeczki Wam sprzyjają, gwiazdeczki nad Wami świecą i no i jest tak jakby coś tu jest takie bardzo odgórne, bardzo w tej miłości. Ta miłość musi przejść tutaj jakiś okres zawirowań, jakiś, jakiejś takiej potyczki chwilowej. I radą od, od kart jest, aby nie ulegać jakiejś iluzji, aby patrzeć tak, e, przemyśleć to, spojrzeć na to wszystko realistycznie, konkretnie, dokonując jakiegoś wyboru może, żeby się nie zawieszać, nie bujać w obłokach, bo tutaj jest jakby, jakby były jakieś opcje, jakby ktoś myślał nad jakimś wyborem, jakby coś analizował. To aby e, karty mówią, aby, aby po prostu nie odlecieć zbyt e, gdzieś tam daleko w tych fantazjach, tylko wziąć tak to realnie i w ten sposób kierować się tym, e, tym wyborem. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.